Słuchajcie, jestem dumny sam z siebie, że dom dziecka dostało ode mnie 1500 zł na święta. Jestem chuj dumny z siebie, że mam jaja. Po prostu. A w sprawie, słuchajcie widzowie, w sprawie Wuwunia, bo tam pytacie się nie raz, nie dwa, tam na fejsie mi się też podbijacie tego. Słuchajcie widzowie, z Wuwuniem jest coś takiego, że po prostu no przez to, co Body kiedyś zrobił, no to po prostu się rozsypało. Rozsypało się, no. Słuchajcie, dla mnie to jest dobrze, korzystne dla mnie. Cholernie korzystne z tego powodu, że nie jestem uzależniony przez Wuwunia. Słuchajcie, robię to, co chcę zrobić. Dziękuję, Olka, pozdrawiam cię, tak typu. Słuchajcie. Dlatego punkt mojego widzenia sobie zdałem sobie sprawę, że no po prostu może dobrze wyszło. To, że tam, słuchajcie, Wuwunia ma tamtego, no dobra, to jest ich sprawa i ich broszka. Mnie to nie interesuje absolutnie. Ja mam swoje, a Wuwunia ma swoje. Proste. Dlatego, słuchajcie, widzowie, no, dlatego może i dobrze, że tak wyszło jak wyszło, słuchajcie widzowie, bo z mojego pozdrawiam cię, z mojego punktu widzenia to bardzo dobrze mi wyszło. No bo, słuchajcie, nie wiem, Wuwunio chciał, może Wuwunio chciał na mnie zarobić, na Bodyguarda, inne rzeczy, tego naraz, nie wiem, nie wiem. Na to wam nie odpowiem, bo nie wiem, ale słuchajcie, no trzeba trochę myśleć, trochę myśleć, dlatego się odciąłem od tego wszystkiego. Słuchajcie. Dlatego dziękuję, Oliwia, pozdrawiam cię. Dlatego staram się to wszystko, mam to gdzieś. Wy jako ludzie, widzowie ludzie, wy tego nie odczuliście na swojej skórze, bo wy nas oglądacie. Ale ja osobiście odczułem to na swojej skórze. Dlatego powiedziałem stop, koniec tego wszystkiego.
Dlatego ja wiem, że macie żal, że tak się stało, jak się stało, ale słuchajcie widzowie, ja nie będę tak jak to się mówi, maskotką. O, maskotką. Prosto.
Chuj ci w dupę wpłacił 6 złotych, zamknij już tą pizdę, ty mała zakłamana uszata kurwo bez dziecka, pracy i fejmu.
Dobra, dzięki.
Jebać cię i tą grubą kurwę zesowatą.
Dzięki za szóstkę tego typu. Dzięki, ło.
Zamknij już tą pizdę, ty mała, zakłamana uszata kurwo bez dziecka, pracy i fejmu. Jebać się tą grubą kurwę zezowatą też.
<laughs> Dzięki za szóstkę tego typu. Wow. Dzięki za szóstkę. Dlatego no mówię, no. Staram się z całych sił coś stworzyć, no ale jak wy nie będziecie to szanować, to już nie moja broszka tego typu. Słuchajcie. Ja i tak od siebie daję 100%, żeby coś w ogóle dla was coś stworzyć, bo marudzicie, ile wlezie. Co bra kobra? A nie wiem właśnie, kobra coś tam sobie robi. Ja tam się nie wtrącam. Jestem tutaj. Tego typu.
Tiger dupa papa wpłacił 4 złote, Tede górą Peja się wstydzi za ciebie, Tede obraził twoją kobietę, a ty nie reagujesz, Tede obraził kobrę, a ty uszątko siedzisz cicho, Małgosia z kim ty się zadajesz, nawet cię nie broni ten zbielski leszcz, Tede najpierw obraził Peję, potem twoją kobietę.
Dzięki za czwórkę. Dobra, dzięki za czwórkę. Dzięki za czwórkę. Tego typu, wow. <laughs> Dzięki za czwórkę. Tego typu. Ale daliście mi kopniachu. O Jezus, wow. <laughs> Ale daliście kopniacha mi. To jest najlepszy raper Tede czy Peja? Słuchajcie, ciężko to jest na to odpowiedzieć. O, dziękuję.
Py Jaro, pozwólcie. Ale fajne donate, Jezus Maria, aż się cieszę, że takie donaty lecą, o Jezus. <laughs> Śmiech na sali. No cóż. Moim zdaniem ty jesteś najlepszym raperem. Ha, ha, ha. Ja nie jestem, słuchajcie, ja powiem wam tak. Ja nie czuję się być raperem. To, że lubię sobie freestylować inne rzeczy. No ale nigdy nie używałem jakby to, że jestem raperem. Nigdy. Lubię to, co robię. Słuchajcie, to jest taka jest, widzowie, prawda, no. To jest po prostu ból dupy dostajecie, że po prostu zrobiłem tego dissa. Dostaliście tak ból dupy, że naprawdę aż się śmieję z tego, że ból dupy dostajecie. Totalnie. Kurwa. Ból dupy dostajecie. Chuj.
Wow, właśnie to jest to. Rozpierdalam wszystkich dookoła, tego typu hejterów wszystkich, tego króla internetu, legenda internetu.
Dziękuję. Agata, pozdrawiam cię, dziękuję.
Rozpierdalam wszystko w chuj tego typu, trzeba myśleć głupuni dupą tego typu. Właśnie niektórzy myślą dupą, jako frajerzy, jak cioty tego typu. Widzicie, ja jadę po całości tego typu, co?
I po prostu dostajecie ból dupy. Ból dupy niektórzy. Naprawdę widzę tu na TikToku, widzę tutaj na streamie. Ból dupy dostajecie. I to jest właśnie to. Po prostu ból dupy dostajecie. I to widać dokładnie na waszych komentarzach, na czacie, na TikToku i na streamie, że dostajecie kurwy. I to was rozpierdoliło. Słuchajcie. Dziękuję za różyczkę, pozdrawiam. Po prostu. I to was rozwaliło. Po prostu. Rozwaliło. Wiktoria, pozdrawiam cię. Wow. Juka, pozdrawiam cię. To was rozsiekło. Rozwaliło was od środka. Rozpruło to wszystko was. Jak Kuba rozpruwacz, jak się mówi.
Dlatego się wkurwiacie, chuj, Wiktoria, pozdrawiam cię, dziękuję za loda. Się wkurwiacie, bo ja was rozjebałem. Musicie... To jest właśnie to. Słuchajcie. Dlatego was to rozpierdziela od środka. Słuchajcie. Kiszona, pozwólcie tego typu. Po prostu was to boli, co powiedziałem tam na nagraniu. I to was... Witam, witam. O, już widzę. I po prostu was to rozwala. Słuchajcie. Pozdrawienia, Tigerku. Dzięki, dzięki. Siema, siema. I dlatego was rozwaliło. Kiszona, pozdrawiam cię. Widziałeś, jak wtedy ci pocisną? Ja, o, słuchajcie, ja sprawę tego, nie lubię tego, nie oglądałem, mam to w dupie, proszę, dziękuję, do widzenia. Po prostu wy jesteście pizdami, można powiedzieć. Proste. Bo w realnym życiu byście nie powiedzieli, co byście chcieli, tylko na komentarzach. Proste? Proste jak drut. Tego typu. Widzicie? Jak was rozkładam na łopatki? Tylko to wy, widzowie, nie zrozumiecie mnie, bo i tak macie w dupie to wszystko. Ale teledysku nie dostaniecie. Wybacz, ale nie ma. Nie ma teledysku tego, co jest zaplanowane. Nie ma i chuj wam w dupę. Musisz się nauczyć szacunku do ludzi. I kurwa do swoich rodziców. Bo jak kurwa nie wasi rodzice, to byście kurwa zginęli. Proszę. Widzicie? I kto wygrywa? Znowu. Widzicie? A wy się boicie swoich rodziców. Macie swoją fantazję w głowie, ale nie dla mnie. Słuchajcie.
Przegrywacie znowu. Widzicie? Ja obserwuję was na czacie, na komentarzach, obserwuję was sobie. Po cichu, po cichu, ale zbieram sobie informacje o was. I dzięki temu, że zbieram sobie informacje o was, tym więcej mam wiedzy o was. Coraz więcej, więcej. Ja wiem, że macie problemy z rodzicami, ze sobą, z psychiką. No ja wiem. Wiem dokładnie, ja dlatego sobie zbieram informacje o was i widzę to, że u was się nie przelewa zbytnio. No widzicie, jak mogę was roztykać? Jakim sposobem w ogóle od tego zacząć, bo wy może tego nie widzicie, bo wy jesteście zaślepieni. Ale ja to widzę, obserwuję to wszystko. Co się dzieje. Słuchajcie, i dlatego ja się z was będę śmiał, bo nie dajecie sobie rady w życiu prywatnym. Ja już nie mówię internetowym, ale prywatnym, w życiu prywatnym swoim. Macie problemy, są osoby, którzy byli już karani w pace. No to co? No właśnie. Mnie nie oszukacie, bo ja wręcz przeciwnie od was szybciej zdobywam informacje o was. Poszczególne informacje. No widzicie, to jest właśnie to. A powiem wam tak szczerze, że w tej fryzurze kobra ładnie wygląda. Dobrze się czuję w tej fryzurze. Bo ja powiedziałem, to idziemy do fryzjera, żeby sobie zrobiła włosy. Tego pojechaliśmy. Zrobiona ma. I ładnie wygląda kobra. Widzicie? A, to jest właśnie to. No cóż. Trzeba o swoją kobietę dbać. Tego typu. Prawda? Niektórzy nie dbają o siebie. Już nie mówię o kobietach swoich, tylko o siebie nie dbacie. Niektórzy. No, przykre to jest, wiem. Przykre w chuj. Ale słuchajcie, nie myślicie, tylko odpierdalacie na mianę, słuchajcie koło siebie pajaców, można powiedzieć. Was kręcą w różne strony, wydajecie się w chuja zrobić. Oni się z was śmieją, a ja mam dzięki temu fame. A wy tylko wstyd i hańba. Proste?
Nagle sklep czysty, ale parking jest upierdolony. Słuchajcie. Nie chcę tego pokazywać, bo nie ma sensu, bo sami przejeżdżacie do Leclerca w Łodzi, to widzicie, jaki jest tam syf. Tylko kurwa jest coś. Wow. Ja tam pracowałem, no to podobno po południu ci co są, nie zmieniają koszów. A nagle tu kosze zmieniają. Słuchajcie. Powiem tak szczerze, otwarcie, widzowie. Jak nie moja interwencja na ten temat, gdyby palce nie kiwnęli. Firma sprzątająca. Słuchajcie, bo to jest poezja. Słuchajcie, powiem wam tak szczerze, otwarcie, że firma sprzątająca powinna też sobie zebrać śmieci z koszów, bo to wiadomo, piątek, sobota to jest największy ruch, najwięcej śmieci jest tego typu. No właśnie. I tak się kurwa nauczyli. I dla mnie to jest, słuchajcie, poezja. Bo ja pracowałem o wiele wcześniej, bo była inna firma, to uwierzcie mi, że było to inaczej. Nagle po mojej interwencji można powiedzieć, że nagle się kurde zmieniło. Albo na pokazówkę to robią, albo coś. Słuchajcie widzowie, nie wiem, to jest takie moje, słuchajcie widzowie, podejście. Gdzie nie pójdę, to każdy mnie kojarzy, a was kojarzą? Nie. No widzicie. To jest właśnie to, co zawsze mówiłem. Trzeba tu myśleć, trochę tu mieć olej w głowie. A wy gdzie macie ten olej w głowie? A wyparował wam nagle? <laughs> Co? Bo śmieję się z tego po prostu. Wyparował wam olej w głowie? <laughs> No właśnie. Widzicie? Ja się z was śmieję w chuj. Bo naprawdę nie... Co my kurwa zrobiliśmy wam? Powiedzcie, bo to mnie chwilę zastanawia. Co my kurwa wam zrobiliśmy? To, że jestem na YouTubie, że jesteśmy popularni, to was boli? Dupa piecze. Na pewno. Bo nikt z was by nie podszedł tak daleko jak ja.
Dlatego dupa piecze wam. I to bardzo, bardzo, bardzo mocno. Tego typu.